Cześć moi drodzy, z tej strony Trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam skuteczne ćwiczenie na mięśnie czworogłowe uda i pośladki, które wyrówna dysproporcje między jedną i drugą stroną i będzie to zakrok wykonany na suwnicy Smitha. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy widzowie, zakrok to doskonałe ćwiczenie, które wzmocni mięśnie czworogłowe uda, czyli przód naszych nóg, a także mięśnie pośladkowe. Dodatkowo zakrok to ćwiczenie unilateralne, czyli wykonane jednostronnie na jednej nodze. Raz lewa, raz prawa wykona tutaj solidną pracę. Co to oznacza? Dzięki temu możemy wyrównywać dysproporcje między lewą czy też prawą nogą, między lewym pośladkiem czy pośladkiem prawym. Także pamiętajcie, jeżeli narzekacie, że jedna strona jest słabsza od drugiej, mniejsza czy większa, to tylko i wyłącznie ćwiczenia wykonane jednonóż mogą rozwiązać ten problem. Ale do rzeczy. Dziś przedstawię Wam wariant zakroku na suwnicy Smitha, która ułatwi nam tutaj zadanie, ponieważ nie będziemy się męczyć z nakładaniem sztangi ze stojaków, z trzymaniem hantli. Tutaj po prostu popracujemy w płaszczyźnie pionowej, góra, dół, a my możemy skupić się na dobrej pracy w stawie kolanowym, czyli wyproście kolan, aktywacji mięśni czworogłowych, a także wyproście stawu biodrowego, czyli uruchomieniu do pracy mięśni pośladkowych. Jeżeli chcemy przygotować suwnicę do zakroków, no jeżeli narzekacie na dyskomfort w obrębie pleców, ponieważ przygniatać Was będzie tutaj ta sztanga, zakładamy sobie taką osłonkę na gryf, gąbkę taką piankową, co pozwoli na lepszy komfort pracy. Nie obraźcie się, ale wykonam to ćwiczenie odwrócony do Was tyłem, ponieważ niestety perspektywa kamery musi być ustawiona w taki sposób, nie mam innej możliwości, także zaczynamy. Przede wszystkim układamy sobie tutaj gryf w okolicy jakby pod karkiem, mięśnie czworoboczne i uwaga, stawiamy stopę nogi, którą teraz będziemy pracować lekko przed gryfem, żeby ta pozycja po prostu była wygodna. I teraz tak, naszym zadaniem jest schodzenie biodrami do dołu poprzez zgięcie stawu kolanowego i wstawanie. Hop. I teraz tak, możecie wykonać wersję, gdzie noga prawa nie dotyka podłogi w momencie, kiedy się prostujecie. Jest to wersja trudniejsza, która skupia większość pracy w lewym półdupku i w lewym pośladku. Zobaczcie, mocno pracuję lewą stroną. Miednica ułożona neutralnie, nie rotuje się na boki. Kolano nie schodzi do środka. Jest to fatalny błąd, także tego unikamy. Brzuch napięty, plecy proste i wykonujemy zakrok. Bach! Wdech na dole, wydech. Wdychamy schodząc w dół powietrze. Bach! I dopięcie. Znakomicie popracowałem mięśniem czworogłowym lewego uda i lewym pośladkiem, który będzie tutaj prostował biodro. Kiedy schodzimy do dołu, pośladek będzie rozciągnięty. Oczywiście wymieniamy teraz nogę na prawą i wykonujemy to samo ćwiczenie. Także polecam tutaj ten ruch. Ale co zrobić, jeżeli to ćwiczenie jest dla Was za ciężkie? Wówczas możecie sobie dostawiać nogę. Zobaczcie. Tu odblokowanie. I uwaga. Schodzimy. Dostawiamy nogę. Schodzimy, wdech, wydech, dostawiamy nogę. Bach, plecy proste, brzuch napięty. Pamiętamy o tym. Miednica ułożona neutralnie. Skupienie na pracy lewą stroną. Bach, dopięcie. Dobra, ale jeszcze możemy tutaj pokombinować i zwiększyć zakres ruchu, wpłynąć na większe rozciągnięcie mięśnia pośladkowego wielkiego lewej nogi. Kładziemy sobie jakieś podwyższenie, może być to step, zobaczcie. I w tym momencie będziemy mieli zwiększony zakres ruchu. Uwaga. I teraz tak, pamiętajcie, tą nogą nie idziecie tu, tylko idziecie równo za siebie, żeby nie wyginać stawu kolanowego i nie rotować miednicy. Uwaga. Wdychamy powietrze. Bach!
Wdychamy powietrze, bach, dopięcie. Wdychamy powietrze, bach. Jeżeli chcecie utrudnić ćwiczenie, nie dokładacie nogi na step. Zobaczcie, uniesiona w powietrzu. Bach. Co zrobić, żeby jeszcze bardziej dopiąć pośladki? Zobaczcie, kiedy tu wchodzimy do dołu, hop, tu spinacie, delikatne podwinięcie miednicy, pośladek jest napięty. Ponieważ ćwiczenie jest jednostronne, pośladkowy średni i mały również będzie stabilizował tutaj miednicę. Hop, także tak naprawdę cały pośladek będzie pracował. I uwaga, jeszcze istotna sprawa. Zapewne zapytacie, czy kolano może wychodzić przed palce. Może, delikatnie może. Wówczas to zwiększy napięcia przy przyczepach końcowych mięśni czworogłowych uda. Także zobaczcie, jeżeli będziecie tak wyginać kolano do przodu, większe napięcie przejdzie na czwórki. Jeżeli chcecie zwiększyć napięcie na mięśnie dwugłowe i pośladkowe, wówczas staracie się mocniej wypchnąć do dołu biodra i do tyłu i utrzymać kąt prosty. Także tu już możecie dozować tą wersję ćwiczenia pod swoje cele. I uwaga, stopa wbita w podłogę. Ta stopa, na której stoicie i zaczynacie ruch. O tym trzeba pamiętać. Proponuję tutaj 3 serie po 12 powtórzeń. Czasami gryf sztangi jest już wystarczający, ponieważ na tej suwnicy waży on 20 kg, także jest odczuwalny i wcale nie trzeba nakładać tutaj żadnych talerzy z kilogramami. No i to, co mi się lubią najbardziej, czyli jakich błędów się wystrzegać. Uwaga, tego nie robimy. Przede wszystkim nakładanie sztangi na kark, co tutaj grozi już przeciążeniem szyi. Tak nie robimy. Kolejna sprawa. Wyginanie stawu kolanowego do środka. Kolano schodzi się do środka. Tego unikamy. Tak nie może być. Niestabilny staw skokowy. Także wyginająca się kostka. Tego też nie robimy. Kolejna sprawa to garbienie się, czyli nieutrzymywanie odpowiedniej pozycji tułowia. Na to uważamy, moi drodzy. Błędów jest naprawdę wiele. Mógłbym ich tutaj pokazywać mnóstwo przez godzinę, ale nie o to chodzi w tym materiale. Wystrzegajcie się tych tutaj rzeczy, które pokazałem. Kontrolujcie napięcie brzucha, proste plecy. To, czy delikatnie się pochylicie, nie będzie jakimś błędem, bo to może wpłynąć na większe rozciągnięcie pośladka, ale nie przesadzajcie z wyginaniem się tułowia do przodu.
Pozycja wyprostowana jest ok, pozycja, gdzie tułów lekko pochylony jest do przodu, również będzie dobra, żeby nasilić rozciągnięcie mięśni pośladkowych. Dajcie znać, czy lubicie ćwiczenia na suwnicy Smitha, czy uważacie ten sprzęt za wielkie zło. Ja uważam, że od czasu do czasu zwykły zakrok, przysiad czy też wykrok możemy zastąpić jednym ćwiczeniem na suwnicy Smitha, żeby nabić większą objętość treningową. Jeżeli wiemy, jak trenować, to naprawdę nie będzie to zły wybór. Zapraszam do grupy Do Celu z Pasją Team na Facebooku. Wpadajcie, piszcie, jakie są Wasze ulubione ćwiczenia. Dajcie znać, jakie są Wasze rekordy, jeśli chodzi o zakrok. Czy robicie go ze sztangą, z hantlami, czy właśnie może na suwnicy Smitha. Piszcie, udostępniajcie ten materiał dalej, zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam pomógł i oczywiście widzimy się w kolejnych materiałach. Do celu z pasją, cześć!